Witam się z Wami serdecznie w nowym odcinku. Dzisiaj zapraszam na mix zdrapek, a przygotowałam sobie takie zdrapki jak Super trzynaście, Szczęśliwe Linie, I Love Neon Cash i Super Bonus. Także ja zabieram się za drapanie, a Was zapraszam do oglądania. Zacznę od zdrapki Super trzynaście. Także szukam, a jest trzydzieści osiem, dwadzieścia, czterdzieści cztery, dziewiętnaście, dwadzieścia pięć, trzydzieści dwa i pięćdziesiąt dwa. Niestety pierwsza zdrapka pusta. Szczęśliwe linie. Będę drapała po dwa symbolne. Jest gwiazda i krab. Gwiazda, gwiazda, jest krab. Jest i gwiazda razy dwa. I kolejny krab. Pik, śliwka, pik i śliwka. I chyba nie ma nigdzie już tutaj jabłko i klucz. Jest jabłko, ale klucza nie widzę. Słońce, wiśnie. O, jest słońce. Są i wiśnie. I tyle. Gruszka, ananas. Gruszka, ananas. Nie widzę ani gruszki, ani ananasa. Księżyc, dzwon. Dzwon był tutaj. Księżyc, dzwon. O, gruszka. Przeoczyłam. A teraz szukam księżyc i dzwon. Jest dzwon. Słoń, winogrono. Słoń i winogrono. Nigdzie nie widzę. Cytryna, tęcza. Tęcza i cytryna. Korona, banan. Jest banan. Korona, korona i tyle. Biedronka, arbuz. Biedronka, I jeszcze raz biedronka. I dwa ostatnie symbole. Sakwa, serce. Sakwa i serce. Jest serce. O, i kolejna gruszka, którą przeoczyłam. I biedronka, którą przeoczyłam. I jest sakwa, ale wygląda na to, że zdrapka jest przegrana, bo nie ułożyła się żadna linia, niestety. Czas na I Love Neon Cash. Wygrywające liczby dwadzieścia pięć, dwanaście, siedem i dwadzieścia dziewięć. A moje liczby siedemnaście, dwa, dwadzieścia osiem, trzydzieści dwa i dziewięć, a tutaj trzydzieści cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem i trzynaście. Niestety ta zdrapka też jest pusta. No i ostatnia na dzisiaj super bonus. Szukam symbolu dolara bądź sztabki złota. Zobaczmy. To jest zegarek, księżyc, garniec, sejf, arbuz, monety, klucz, korona, gwiazda, korale, portfel, winogrono, wiśnia, worek, bank, ananas, świnka, koniczyna, dzwonek i banany. Niestety ta zdrapka też jest pusta. Także nie udało się nic wygrać w dzisiejszym odcinku. Dzisiejszy wkład to dwadzieścia złotych i zwrot zero. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki i pozdrawiam.